Kurwa, i to nie trzyma, i to nie trzyma, w pizdu. Ja mam trzymać kurwa cały czas sam? Dobra, chuj. Siemanko. Kurwa nie. No siemanko w końcu. No, chciałem powiedzieć, to są wieści z kibla. Po raz ostatni jako procencik. Już mnie kurwa nigdy nie zobaczycie na kanale. Nie, ale jakby nie patrzeć, mamy... Mamy teraz kurwa Sylwestra, ja mam tak naprawdę wszystko wyjebane. Teraz piję co chcę, robię co chcę, mam dziewczynę, którą chcę i kurwa o czymś jeszcze kurwa zapomniałem, nie? A! Ale i tak nic innego nie zapomnij. Kurwa, co ty pierdolisz? Jezus Maria. Kocham was po prostu. dwa zero dwadzieścia należy do mnie.